Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego regularna kontrola temperatury w lodówkach jest tak ważna? To nie tylko dobry nawyk. To kluczowy element dbałości o bezpieczeństwo i zdrowie. Po pierwsze, zapobieganie rozwojowi mikroorganizmów. Niska temperatura, najlepiej w przedziale zera do pięciu stopni Celsjusza, hamuje rozwój niebezpiecznych bakterii, takich jak salmonella, listeria czy E. coli. Pamiętaj, bakterie namnażają się najszybciej w temperaturze od pięciu do sześćdziesięciu stopni Celsjusza, dlatego utrzymanie odpowiedniego chłodzenia jest kluczowe. Nie zawsze, kiedy ustawimy temperaturę w lodówce na cztery stopnie, będzie ona tyle wynosiła, dlatego konieczne jest posiadanie termometru. Termometr również może ostrzec nas przed ewentualnym zepsuciem się lodówki i zapobiec przy tym zepsuciu się produktów. Kolejnym powodem jest ochrona zdrowia i bezpieczeństwa konsumentów. Spożycie źle przechowywanej żywności może prowadzić do poważnych zatruć pokarmowych. Regularna kontrola temperatury to prosty sposób na zmniejszenie tego ryzyka. Odpowiednia temperatura pomaga również zachować jakość produktów. Utrzymanie świeżości, smaku i wartości odżywczych to nie tylko kwestia wygody, ale i zdrowia. Przechowywanie żywności w niskich temperaturach zapobiega psuciu się produktów i zmianom konsystencji. Warto pamiętać, że kontrola temperatury to również spełnianie przepisów prawnych i norm. Przepisy sanitarno-epidemiologiczne oraz standardy H A C C P wymagają utrzymania odpowiednich warunków przechowywania żywności. W wielu zakładach pracy obowiązkowe jest prowadzenie regularnych zapisów dotyczących temperatury. Chłodzenie to także sposób na oszczędność i minimalizację strat. Nieodpowiednie przechowywanie żywności prowadzi do marnowania jedzenia, co generuje niepotrzebne koszty. Regularna kontrola temperatury pozwala również na wczesne wykrycie usterek sprzętu. W sektorze medycznym kontrola temperatury jest jeszcze bardziej rygorystyczna. Leki i szczepionki często muszą być przechowywane w temperaturze od dwóch do ośmiu stopni Celsjusza, aby zachować swoje właściwości terapeutyczne. Jakie temperatury będą zatem odpowiednie? Dla różnych grup produktów wyznaczona jest różna temperatura przechowywania, na przykład ryby i owoce morza przechowujemy w temperaturze od zera do dwóch stopni Celsjusza, a mleko i produkty mleczne w temperaturze od zera do sześciu stopni Celsjusza. Dlatego kontrola temperatury jest konieczna, szczególnie przy przechowywaniu zróżnicowanych produktów. Ciekawostka. W wielu sklepach możemy spotkać się z napojami w lodówkach. Co w takim przypadku? Kontrola temperatury w takich sytuacjach nie jest konieczna. Napoje przechowywane są tam jedynie ze względów smakowych i po to, aby klient miał wybór co do temperatury ulubionego napoju. Jak więc prawidłowo kontrolować temperaturę w lodówkach? Oto kilka dobrych praktyk. Regularne monitorowanie temperatury, najlepiej codziennie. Instalacja termometrów z alarmem. Prowadzenie dokumentacji kontrolnej. Szkolenie pracowników w zakresie procedur B H P.
Podsumowując, kontrola temperatury w lodówkach to nie tylko obowiązek, ale przede wszystkim dbałość o zdrowie, jakość produktów i zgodność z przepisami. Pamiętaj, bezpieczeństwo to odpowiedzialność.